Dostała ode mnie w prezencie i jak ona ma wyciągać teraz ten rower? Nawaliłem tego mosiądzu, tego syfu. Nie dziwię się, że dziewczyna się denerwuje. Nie po to nam dają złom w beczkach, żebyśmy później beczki niszczyli, wiesz. Szakoni. I ogromny.
No to tak.
<laughs> No, <laughs> przydałby się do złomu szak, by, by na piece nosił.
Przydałby się do złomu. No. No kurde.
<laughs> Jak ten szak do tego busa by się u nas tu zmieścił?
No pakę.
<laughs> Powiem wam szczerze, widzowie, że drzwi zrobią robotę. Dobrze, że trochę tego koloru wziąłem. O, masakra. Mam nadzieję, że chociaż z tej kwasówki, z tego aluminium na Remcia zarobię. Mordeczki moje kochane, na złomie dzisiaj nie zarobiłem, to chociaż siedem dyszek od Remka wyciągnę jako fryzjer.
<laughs> Odliczę ci z dniówki.
Weź nie pal w nowym busie, kurczaki. Proszę pania, dobry dzień będzie, dobry. Ludzie dzwonili, że wanna żeliwna jest. Remek, zawracaj, nie widziałeś złomu?
Trzeba uciąć, bo słabo ucięte.
To jest za ciężki, to ogień, dawaj, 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 lewo, lewo. Remciu, te beczki musimy odwieźć Bartkowi. Dzisiaj zaczynamy dzień, mordeczki.
No.
Od garażu mam trochę blaszek, trochę miedziuchy, trochę zlewów kwasowych. Pojadę to sprzedać, bo nie chcę, bo mi miejsca zajmuje. Kobieta się wkurza, że rower, roweru nie może <laughs> wyciągnąć. Od razu, Remciu, podjedziemy te beczki oddać Bartkowi.
Beczki. No dobra.
I mamy na Powązkowskiej jakiś złomek.
No wiem, dzwonił pan na treningu, bo jest.
No, mordeczki, powiem wam szczerze, niecały miesiąc do walki.
Dobra.
Masakra. W poniedziałek trzy godziny treningu, dzisiaj dwie. Ostro z tematem. Co? Nie, no może zostaw. Ma aluminium. Czekaj, Remciu. Może stój, ja ci będę podawał, co?
No dobra.
Mordeczko. Rower nowy dostała ode mnie w prezencie. I jak ona ma wyciągać teraz ten rower? Nawaliłem tego mosiądzu, tego syfu. Nie dziwię się, że dziewczyna się denerwuje. Trzeba to pozabierać, żeby porządek. Tu mam tu stara koza jej, tu jakieś zlewy, tu akumulatorów. Akumulatorów na razie nie sprzedaję. Trochę tego jest. Uważaj, uważaj na węże. Remciu, rzucaj to tam gdzieś, wiesz. Go naprzód, znaczy na tył raczej. Znaczy tam, wiesz, pod kabinę.
No da.
Bo żeby później nie, na złomowcu się nie bawić.
Muszę Rafcia opierdzielić. Jak czyści, to niech czyści to dokładnie, no człowieku. Zaraz do niego zadzwonię.
Rzucać?
Tak. No istotne są, bo śruby Rafciu zostawił w tych futrynach. Rafał przejdzie magnesem, zaraz złapie i się będzie czepiał. Po to Rafcia tu zostawiam nieraz w tym garażu, żeby je czyścił dokładnie. Nie po to płacę pieniądze, żeby później Rafał jeszcze się do mnie czepiał. Drugi Rafał. Dawaj, Rafał. Ty, nie mów, Remek, że zgnietliście tą beczkę.
No to już na złomowcu ostatnio, jak ten, jak wyrzucaliśmy ten piec, co to było?
Dobra, to damy Bartkowi jedną plastikową. No jak, jak wyrzucaliście pies?
No ten, znaczy ten piec to takie wysokie i to tak poleciało i na bok się przewróciło na tą beczkę.
O ba... Remciu, nie...
Stefana.
Kurczę, no prosiłem, żebyś uważał, no uważali na...
No na boku ją postawiliśmy, ale się na bok wzięło to. Dobra, dam wam Stefan powiedział, że można naprostować.
No to na, naprostowałeś ją? Jak Stefan...
No teraz się to zrobi, no.
Damy mu plastikową, spokojnie. Nic się nie stało, ale następnym razem trzeba uważać, bo wiesz... Nie po to nam dają złom w beczkach.
Zamykać?
Tak, nie po to nam dają złom w beczkach, żebyśmy później beczki niszczyli, wiesz. Bo złomu nam nie dadzą, Remciu. No też chcę, chcę sprzedać trochę koloru, bo nie chcę tego tu trzymać, bo jakieś włamy, nie włamy tu są w okolicach. Niech się włamią, to czysty pieniądz zabiorą chwilę, na przykład koloru i sprzedadzą, to jak pieniądz by leżał. Ja wolę sprzedawać tam albo... Ja kamery też mam i alarm, ale to to, wleci szybko coś zabierze. Remciu, co się nic nie odzywasz? No gadaj, gadaj, co taki zamulony jesteś?
Co się odzywa?
Bo pomyślę, że z kamerzystą tam byłeś na imprezie.
Nie wiem. Nie wiedziałem, w domu siedziałem.
No i bardzo dobrze. A Remciu, bo ty koszok lubisz. Jakiej drużynie kibicowałeś? Kibicujesz?
Miami Heat kiedyś.
Miami Heat? A kto, a kto tam grał taki sławny?
No. LeBron, Bosh, Wade.
LeBron James grał tam?
No.
A nie gra w Lakersach?
No teraz tak, ale grał tam wcześniej.
A Michael gdzie? W Chicago tylko, tak?
I w Wizardsach.
W Wizardsach. A Rodman? Widzisz, ja też trochę znam.
Rodman też w Chicago. Potem też gdzieś, ale dalej nie pamiętam.
Chicago to wiem. Dennis Rodman. Dennisa Rodmana to znam z filmu z Van Damme, yy, Ryzykanci czy coś takiego.
A nie wiem, nawet nie oglądałem.
A Shaq? Gdzie grał, w jakim?
Shaq to wszędzie grał praktycznie.
Tak? Shaq wszędzie grał?
No, no on wielu.
No, Shaq bardzo podobno dobry człowiek jest.
No.
Shaq O'Neal. I ogromny.
No to tak.
<laughs> To...
Przydałby się do złomu.
<laughs> Przydał się do złomu Shaq, by, by na piece nosił.
No. No kurde.
<laughs> Wyłapał sam te piece i wrzucał. <laughs> Napiszę maila do Shaqa, że przez niego zatrudnię. Co ty na to, Remciu?
Pasuje. Namówiłeś.
Ty będziesz do niego pisał, bo ja z angielskim tak słabo, a ty bardzo dobrze znasz angielski.
Namówiłeś.
Wracamy do domu, piszemy maila do Shaqa, że trzeba piec wyciągnąć, żeby przyjechał do Polski.
No dobra. Dobra.
Niech weźmie LeBrona i Michaela ze sobą.
Tak.
Kobe, Kobe nie żyje, świętej pamięci, a kibic Milanu. A ja jestem kibicem A C Milanu, a Kobe też był kibicem A C Milanu. No no, dzwonimy dzisiaj do Shaqa.
Dobra.
<laughs>
Dzwoń do tego gościa, bo zaraz jesteśmy na miejscu.
Ale Shaq też może będzie miał złom. Gdzie mieszka Shaq, wiesz?
Tak. Nie wiem.
Bo ty te pudelki, nie pudelki ogarniasz.
Nie wiem, nie wiem, <laughs> nie wiem.
<laughs> Nie wiesz? Nie wiesz w jakim, w jakim stanie, w jakim mieście?
Nie. Nie, nie, nie.
Może to nie, nie, Beverly Hills może nie. A Michael?
Nie wiem, bo wiem, że sprzedał chyba tą willę w Chicago i nie mam pojęcia.
A, w Chicago, bo tak to w Chicago.
No.
W Chicago, nie wiem czy wiesz, bardzo dużo Polaków. Największa, Pol największa Polonia poza Polską jest w Chicago chyba.
No tak.
Jako miasto, może Wielkiej Brytanii całej jest więcej, ale wiesz, jako miasto. Polskie miasto Chicago.
Czekaj, no nie.
Remciu, ale teraz mnie tak naszło i się śmieje. Jak ten Shaq do tego busa by się u nas tu zmieścił?
Na pakę.
<laughs> To trzeba też mu napisać to w mailu, że będzie jeździł na pace z nami po złom. Na pewno się skusi Shaq O'Neal. <laughs>
No tak.
Ty, no ale taka prawda, przecież on jest ogromny chłop. Przecież on jest, on, ja widziałem, <laughs> on ma ręce jak bochen chleba.
No.
To trzeba go zwerbować, Remciu. To dzisiaj jest nasze zada- zadanie. To mówią o jakiejś czerwonej kamienicy.
Wiem właśnie. Nie wiem, czy to tu nie wjechać.
Yy, wjeżdżaj tutaj, może.
A tam pokazuję.
Tak?
No.
Dawaj, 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 jest człowiek. Dawaj tu w prawo, uważaj. Ty, a może on ma numer do Shaqa? Spytamy, co?
No na pewno.
<laughs> Na pewno ma numer, myślisz? <laughs>
Bo to są drzwi od sejfu.
Ale pokaż, jak one czy nie mają betonu.
Raczej nie.
Bo jak mają beton, to chuj.
Raczej nie.
Мало мало що. Я тратив там копійки, копійки.
To śmieć.
Co?
Do kontenera.
A myśleliśmy, że to kurwa weźmiesz, widzisz.
To, to do kontenera, bo to nie wezmą na złomowcu. Ta wełna taka, ale taka mocna wełna, taka, taka piana taka bardziej.
Tu jest beton w środku? Aha. No to... Aha. No to my zaraz do kontenera, bo to są drugie takie same, nie?
Tak, do kontenera.
To zaraz do kontenera wywieziemy.
Dobra, to czyli tamto, tak?
Tam to zabieraj.
Dobra, lampy zostają?
Tak, to wszystko zostanie, kurwa.
To zabieramy, Remciu.
Remciu, ja wezmę, zejdę z tobą, ja będę dzwonił dalej do Szymona, może Szymon coś ma, bo on chciał tam, żebyśmy u Szymona, wiesz, u hydraulika zabrali jakieś rzeczy też. Zadzwonię zaraz do niego, a ja idę już z tym.
Tam na łóżku tak, jakby schodził, to uważaj, żeby ścianę.
Wiem, spokojnie.
Co? Co?
Myślałem, powiem wam szczerze, widzowie, że drzwi zrobią robotę. Dobrze, że trochę tego koloru wziąłem. To chociaż będzie na pensję na Remka. Bardzo mało dzisiaj złomku. Może ten Szymon, bo tam od Szymona takiego hydraulika mojego stałego biorę cały czas. I złom, jakieś baniaczki i takie rzeczy. Kurczę. Takie rzeczy i płaci za utylizację nieraz. Bo jak ma jakieś śmieci. Zaraz do niego zadzwonię. Ale wąska klatka. Masakra. Nie ma nic ciężkiego, to dasz, dasz radę wszystkiego, bo będzie łatwiej, a ja będę dzwonił. Jakby było coś ciężkie, to wiesz. Ale jak nie ma, to po co ja mam? I po tych schodach, po tych schodach Remciowi jest łatwiej chodzić. Przy mojej masie ja po treningu, później znowu na trening, muszę się oszczędzać. Nie ma nic ciężkiego, nie ma dużo złomu, to se da radę i tak muszę mu zapłacić dniówkę i tak. To po co ja mam chodzić? I tak muszę mu dać pieniądze, i tak muszę mu dać pieniądze. A tak to ja zadzwonię, może coś ogarnę, ale jak przez ten czas yy, zrobi, a jak nie, to odpocznę przed następnym treningiem. Właśnie zadzwonię do Rafcia, jak on czyścił te profile.
Nie odbiera. Odzwoni. Coś podłącza na pewno. Nikt nie odbiera. Nie chcą ze mną ludzie rozmawiać. Muszę wziąć naprawdę tego szaka. Zrobimy mu takie miejsce na tej pace. Resory wzmocnimy, bo on też ze dwieście kilo chłop jak nie lepiej waży. Resory wzmocnimy i ludzie wtedy będą chcieli gadać z szakiem. Szak będzie do nich gadał, będzie podawał im piątkę, ręce urywał, piece nam wrzucał. Ostatnio na tym filmie, co mieliśmy ten samochód, to szak by go sam wrzucił na tą lawetę.
Bo te ramy są całe w betonie, to chodź pomóż mi z tym.
Do, do, wrzuć do windy.
Windą? Tam można?
No tak.
No dobra. Powiem wam, że myślałem, że we dwóch będziemy to nosić. Ale Janek po tych treningach to zajechany. A tu do przejścia jest ze dwieście metrów. To mu daruję. Ale ten cały... I tak będzie musiał przyjść, bo sam nie podniosę, bo tu z betonem jest. O kurde. Nie, to, to trzeba windą. Inaczej to się nie da.
Nie, to nie jest zero.
A, myślałem, że pan chodzi, że my na zero.
Rozumiem, rozumiem.
Co, czyli powiedzieć im, że idziemy?
Tak, no że ja nie będę w betonie brał.
Dobra.
Halo. Zmieniamy taktykę, ja nie będę pomagał Remkowi tego, on też nie będzie tego nosił. Bo weźcie to wybijajcie, człowieku, na metalu jest dziesięć kilo, a gruzu z pięćdziesiąt. Wybijajcie. Miało być dużo złomu, jest mało złomu, no trudno, tak bywa. Zarobię trochę na tym kolorze, dam Remkowi dniówkę i będą, i na siebie nic nie zostanie. Tak czasem bywa. Dawaj, Remciu, jedziemy do Rafała z tym kolorem. Tego złomu, powiem ci, że pięćdziesiąt kilo było.
No.
Nawet nie zrzucamy, Remciu, tego złomu. Nie będziemy robić sobie wstydu.
Więcej tego betonu. <laughs>
Tak. Rafał za mocno się przyczepi do tego. Będzie więcej złomu, to wiesz, on nie będzie tak się przyczepiał. A co, ja mu przywiozę pięćdziesiąt kilo, pięćdziesiąt kilo betonu?
No.
Tak, sam ten kolor, samą tą kwasówę.
Podjeżdżasz pod szablon, cię puszczą. Jakby co, to Janusz będę dzwonił.
Dobra, dzięki. Jedziemy. Uważaj, tu mają z prawej strony pierwszeństwo, żeby nas nie przywalił.
Eee, luz.
Atakujemy, atakujemy. I do Rafała. Remciu, do Rafała wtrafisz? No ale ja bym tu zawrócił, powiem ci szczerze.
No a czemu nie? Nie.
Tak?
Ja pojadę. <laughs> Jak chcesz.
Zawracaj!
Ja tam od razu nad trasą.
Ja dowodzę tym statkiem.
<laughs>
Ja jestem kapitanem.
Tu nie mogę zawrócić, muszę i tak jechać.
Dobrze, no to jedź w lewo. Mamy jechać tam, do ronda, drugie w prawo, prosto.
Jak chcesz.
Trasą by było szybciej.
Ale na trasie zjem?
A.
Wiesz już, gdzie masz jechać? Remciu mamy bliziutko do Rafała. Od razu pod małą wagę zrzucamy te aluminium, tą kwasówkę i jedziemy. Tego złomu. Mam jutro baniaki do wycięcia, to jutro się dorzuci. Nie ma co z tego złomu zrzucać.
No tak.
O, masakra. Mam nadzieję, że chociaż z tej kwasówki, z tego aluminium na Remcia zarobię. Dasz mi rękawiczki? Dawaj te zlewy. Po kolei, czekaj, to ja ci będę... Poczekaj, Remciu. Poczekaj, bo niektóre są stalówki. Czy ja nie wiem, wiesz, nie wiem, czy są stalowe, ale wiem, że się zdarzają. Na wagę. Dawaj po kolei, Remciu. Ja będę magnesował. Wszystkie już czy jeszcze są?
Jeszcze jeden.
Dobra, dobra, dwadzieścia siedem. Dwa... dwadzieścia siedem kilo kwasu. Rafciu tam robi klienta, nie będę na niego czekał. Mam zaufanie do niego, on do mnie. Zważyłem sam. Teraz ważę aluminium. Wszystko, Remek?
No jeszcze tutaj czekam, aż to zabierzesz z przodu, żeby tą ostatnią wyciągnąć.
O kur... Nie po to go zostawiam, żeby on...
Tam śruby łapali. Dobra, połóż, ja od, ja od, od, obetnę.
Zostawiam go, żeby on czyścił.
trzydzieści jeden, no wpiszę dwadzieścia osiem, to? Dobra. dwadzieścia siedem, dwadzieścia. Dobra. Już Rafciu obliczone, chodź. Przema-, przemagnesowane.
Żeby nie było.
trzy kilo odjąłem, bo są dwa zawiasy.
Nie, no to Jasiu, tak być nie może.
<laughs> No, Stefan powiedział, że odetnie. Kwasu dwadzieścia siedem, aluminium trzydzieści jeden, odjąłem trzy kilo, po dwie sztuki takie kurcze. Pancio tak oczyścił.
Ale zobacz, no zobacz, Jasiu. No zobacz.
Nie zwróciłem na to uwagi.
Weź się postary.
Nie, nie, nie zwróciłem na to uwagi. O, czekaj, tu masz mosiądz.
Postary.
Nie zwróciłem na to uwagi, powiem ci. To nie moje. Tak, trzy kilo.
Ale to ja o ten.
Dobra, a L ile?
Tu też lubię.
Aluminium?
dwadzieścia osiem i dwadzieścia siedem kwasu.
dwadzieścia osiem.
Nie za ostro dzisiaj.
Nie, powiem ci, Rafciu, przed świętami słabo, jutro mam trochę więcej złomu, to w piątek ci z rana przed samymi świętami przywiozę.
Słyszysz?
No.
Żebyś w Wigilię tylko nie latał.
Nie, w poniedziałek otwarty?
Poniedziałek, tak, zapraszamy.
Ale w piątek zamknięty.
Piątek nie
Na Remcia tylko zarobię. Dzisiaj. Ale czasem tak bywa, Rafciu.
Zależy kto jaki lunch je.
<laughs> Nie na lunch, mówię na Remka tylko dzisiaj zarobię.
A, na rękę.
Na lunch, ale wiesz, z rana trening, później trening.
Myślałem, że na lunch.
Po co on wjeżdżał na wagę, to ja nie wiem.
Przyzwyczajenie.
Tak, zobacz, jakie mam rękawiczki na zimę.
Ale jakie rękawiczki ładne. Mm, chyba od żony, co?
Nie, od sąsiada. <laughs> Sąsiad mi dał.
Sąsiad tak. Ale chyba w tych się nie będziesz tłukł, co?
Nie, nie.
Ty, ale one dwie lewe chyba.
Nie wiem, do złomu są się nadają. Po ile kwasóweczka?
trzy pięćdziesiąt.
No cztery.
Nie ma Jasiu do tego.
Cztery, no cztery ładnie tak brzmi. dwadzieścia siedem razy cztery to jest osiemdziesiąt siedem razy cztery, dwadzieścia osiem, sto osiem złotych za kwasóweczkę.
Nie, Jasiu, nic z tych rzeczy.
A aluminium?
Jest po, po cztery osiemdziesiąt.
No to aluminium po pięć, też ładnie.
Nie, no.
<laughs> Też wszystko ładnie.
Przecież to zamiast dwadzieścia osiem kilo, żeby było pięćdziesiąt osiem, też by było ładnie.
<laughs> Możesz napisać i pięćdziesiąt osiem, Rafciu. Ja się nie obrażę.
Jasiu, wyszło całe dwieście trzydzieści cztery złote i pięćdziesiąt groszy. sto, dwieście, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści cztery i pięćdziesiąt groszy.
<laughs> Zostanie mi trzydzieści pięć, trzydzieści cztery pięćdziesiąt na kanapkę albo na wodę.
Ale dwa treningi za tobą.
W poniedziałek byłem trzy godziny. Dzisiaj, wczoraj godzinę, dzisiaj dwie.
A efekty jakie?
W poniedziałek, w poniedziałek w nocy, znaczy z poniedziałku na wtorek w nocy jak szedłem do toalety, to ała, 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 ała.
Ale to jeszcze chyba przed walką, co?
Co? Tak! Łydki tak mnie pieką, Wiesz, no ale trzeba. Się leżało, to teraz Rafciu do jutra.
Trzeba. Mamy nadzieję, że będzie co pooglądać.
Będzie, do jutra.
Do jutra.
Gdzie jest?
Co ty szukasz?
Już wiesz, że brałeś papierosa od Stefana?
Nie.
Masz. Tyle wziąłem, tyle masz. trzydzieści pięć złotych mi zostało. Dokładnie trzydzieści cztery pięćdziesiąt na kanapeczkę.
No, na kebaba będziesz miał.
<laughs> Remciu, dzisiaj moja dniówka jest zabójcza.
No dzisiaj tak.
trzydzieści pięć złotych. A odjąć paliwo to jeszcze dołożyłem do interesu.
No,
<laughs> Ale czasem tak bywa, wiesz. Czasem, Remciu, tak bywa. Remciu, mamy jutro baniaczek, znaczy dwa baniaki takie do pocięcia. W takiej spółdzielni tam jeszcze coś zapłacą, zapłacić muszą, bo baniaki będą ważyć ze dwieście kilo roboty odpyty. To jutro. I mam nadzieję, że coś na piątek będzie.
no musi być.
Musi, musi, bo co?
Święta. Trzeba jakiś pieniądz mieć.
Święta? Pieniądz?
Dokładnie.
A co, bo dwa tygodnie wolne.
No właśnie mnie to przeraża.
<laughs> Remciu, trzymam za ciebie kciuki.
No może się uda. Jakoś to dobrze <laughs> rozplanować.
Nie, no wiadomo, na pewno sobie w Sylwestra trochę pobalujesz, co?
No to tak.
Ja w ten, ten rok Sylwester bezalkoholowy.
<laughs> Smutny Sylwester.
Nie tam! Przestań. Smutny. No, pierwszy Sylwester bez alkoholu, nie wiem, od piętnastu lat.
No.
Mój będzie. No jak miałem piętnaście lat, to już z kamerzystą szampanka se piliśmy. Piliśmy z kamerzystą i z taką jedną dziewczyną. Tak się upiła tym szampanem, że musieliśmy ją do domu. Do takiej studni siedziała i się upiła na tej studni i musieliśmy ją do domu nieść. To ona ważyła ile? pięćdziesiąt kilo, to wiesz, z kamerzystą pod paczkę i do domu.
Pamiętaj, że słońce zachodzi, jeszcze trzeba mnie ostrzec dzisiaj.
A, bo jeszcze trzeba cię ostrzyc.
Ładnie.
No dobrze, to cię ostrzygę, mordeczko. Ktoś potrzebuje fryzjera? Bardzo chętnie. Znalazł, portfel znalazłeś.
No.
Bardzo dobrze, bardzo chętnie przyjmę się jako fryzjer. Rzucam złom, będę pracował jako fryzjer. siedemdziesiąt złotych.
Dobra.
No już, pan jest ostrzyżony.
Zaraz zapłacę.
Ale już jest pan ostrzyżony.
Dawaj, zaraz zapłacę.
<laughs> To dlaczego nie idziesz do fryzjera?
No ja nie wiem, w której my skończymy przecież.
Tak, już skończymy, Remciu.
No.
Szkoda ci <laughs> pieniędzy.
No.
<laughs> Mordeczki moje kochane, na złomie dzisiaj nie zarobiłem, to chociaż siedem dyszek od Remka wyciągnę jako fryzjer. No ile teraz? siedem dyszek, Remek?
No pewnie gdzieś tak, z pięć dych, siedem.
Dobra, to u mnie masz cztery dyszki. Nie ruszaj tym czerepem, bo źle obetnę. Masz drobne, bo ja nie mam wydać.
<laughs> Mam.
Dobra, Remciu, nie ruszaj tą głową. Mordeczki kochane, jak ktoś potrzebuje fryzjera, to ja mam dużo czasu dzisiaj i mam bardzo wielką paletę fryzur, czyli wszystko na łyso. I biorę jedynie czterdzieści złotych, mordeczki kochane.
Tu po boku i trochę na górę.
To trzymaj, stój tak!
No.
Stój! Pójdź. No faktycznie po boku, bo ruszasz tą głową i nic nie widać, Remciu. Na górze masz, no ty masz jajko zamiast głowy. Nie, daj tak, zam... Wezmę zaraz imadło ci w łeb wsadzę i będziesz, nie będziesz ruszał. Będę wtedy mógł robić eksperymenty moje fryzjerskie. Dobrze jest.
Dobra, gitara.
Idę wydusić honorarium moje.
<laughs> Odliczę ci z dniówki. <laughs>
Bezczelny. Na chleb nie zarobię. Pamiętajcie, jak chcecie się obciąć, tu wezmę napis. Fryzjer u złomiarza w garażu, a wy pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, dać łapkę w górę i jak chcesz, to napisać komentarz. Do następnego odcinka, mordeczki.